Z Ewangelii według świętego Mateusza. Powiedział do niego: pójdź za mną, a on wstał i poszedł za nim. Po raz kolejny Ewangelia zaskakuje nas obrazem człowieka, który natychmiast, bezwarunkowo, odruchowo idzie za Jezusem. Posłuszeństwa bezgranicznego, posłuszeństwa, które jest instynktowne. Usłyszał: pójdź za mną, wstał i poszedł. Bardzo poruszająca myśl o tym, że chyba trzeba bardzo uważać, żebyśmy my wobec wezwania Jezusa także zareagowali instynktownie, odruchowo, idąc za Nim, żebyśmy zareagowali po prostu nawet z jakąś bezmyślnością, decydując się na pełne posłuszeństwo wobec Niego. Jest to postawa ewangeliczna, poruszająca, no i bardzo inspirująca. Do zobaczenia jutro.